Witamy ponownie w streszczenia filmów. Dzisiaj pokażę Wam film science fiction, romans, dramat z dwa tysiące szesnastego roku, zatytułowany Pasażerowie. Uwaga, w filmie pojawiają się spoilery. Międzygwiezdny statek kosmiczny Avalon można zobaczyć podróżujący przez kosmos, zmierzający do skolonizowanego świata o nazwie Homestead drugi. Wszystkie jego kwatery są puste, statek jest na autopilocie. dwieście pięćdziesiąt osiem członków załogi, jak również pięć tysięcy pasażerów jest w stanie hibernacji. Nagle statek przechodzi przez pas asteroid, co osłabia jego tarczę. Moc jest kierowana do głównej tarczy, ale statek jest na kursie kolizyjnym z gigantyczną asteroidą. Nagle asteroida zderza się ze statkiem, powodując różne awarie. Statek rozpoczyna samonaprawę, ale jedna z kapsuł hibernacyjnych zostaje aktywowana. Obudzonym pasażerem jest Jim Preston, inżynier mechanik. Jego kapsuła się otwiera, a zautomatyzowany system pomaga mu się obudzić, informując go, że spędził sto dwadzieścia lat w stanie zawieszenia życia i że statek jest oddalony o zaledwie cztery miesiące od Homestead drugiego. Powiedziano mu, że będzie mógł spędzić ten czas, ciesząc się luksusowymi aspektami statku. Jim otrzymuje instrukcje dotyczące swojej opaski identyfikacyjnej, kabiny i głównych czynności, w których ma wziąć udział przed przybyciem na planetę. Podekscytowany i zdenerwowany spotkaniem z ludźmi na statku, szykuje się, opuszcza swoją kabinę i wchodzi do zautomatyzowanej klasy przeznaczonej dla całej grupy uczącej się. Jim wygląda na trochę zaniepokojonego, gdy Halegram wyjaśnia sytuację na Ziemi, nazywając ją przeludnioną, przedrożoną i przereklamowaną. Każe mu wstrzymać się z pytaniami do końca lekcji, ale Jim wciąż pyta, dlaczego jest tam sam. Zdaje sobie sprawę, że Halegram nie może mu odpowiedzieć i idzie szukać innych osób. Dociera do głównego holu statku. Tam też nikogo nie ma, ale zautomatyzowane biuro informacji oferuje pomoc. Jim prosi o rozmowę z prawdziwą osobą, a ona wysyła go do stewarda, ale kiedy okazuje się, że tam też nikogo nie ma, prosi o rozmowę z kapitanem. Kiedy dociera na mostek, widzi, że nikt z głównej załogi również nie jest obudzony. Jim w końcu udaje się do obserwatorium, gdzie dowiaduje się, że statek jest w rzeczywistości dziewięćdziesiąt lat od Homestead drugiego. Zdaje sobie sprawę, że obudził się za wcześnie, więc wraca na hol i wysyła wiadomość na ziemię, pytając, co powinien zrobić, ponieważ nie wie, jak wrócić do stanu hibernacji. System komunikacyjny informuje go, że połączenie na Ziemię o wygórowanej cenie zajmie około pięćdziesiąt pięć lat, zanim otrzyma odpowiedź. Jim jest załamany. Chodzi i znajduje bar na statku, gdzie widzi inną osobę. Kiedy rozmawia z barmanem, coś wydaje się w nim dziwne. Kiedy idzie po drinka, Jim zdaje sobie sprawę, że jest androidem. Nazywa się Arthur. Jim chce dowiedzieć się od niego więcej, ale nie potrafi nawet wyjaśnić androidowi, jak to możliwe, że jest tam wcześniej. Jim budzi się następnego dnia w swojej kabinie i idzie do kantyny, gdzie szybko zdaje sobie sprawę, że większość pozycji w menu jest zarezerwowana tylko dla pasażerów klasy Gold. Dostaje swoją zwykłą kawę i próbuje wymyślić, jak naprawić swoją komorę hibernacyjną. Po zdobyciu wszystkich narzędzi udaje mu się ją uruchomić i kładzie się w środku kapsuły. Ale nic się nie dzieje. Następnie postanawia użyć znalezionych narzędzi, aby dostać się do komór hibernacyjnych załogi. To również nie działa. Na statku zdarzają się drobne awarie. Jim ciągle wraca do baru, żeby się napić, ale głównie po to, żeby porozmawiać z Arturem. Android daje mu kilka rad, które przekonują go, żeby włamał się do jednego ze złotych pokoi klasowych i spróbował trochę się zabawić na statku. Jim wypróbowuje wszystkie restauracje, gry, system rozrywki, ale z czasem staje się jeszcze bardziej nieszczęśliwy, będąc tam sam. Pewnego dnia upija się i błąka po kapsułach hibernacyjnych, kiedy to natyka się na śluzę powietrzną ze skafandrami zaprojektowanymi do spacerów kosmicznych. Jim zakłada skafander i idzie do śluzy powietrznej, naciska dźwignię, aby otworzyć drzwi śluzy powietrznej. Po wyjściu na zewnątrz statku jest zafascynowany widokiem. Jest jedynym świadomym człowiekiem doświadczającym tej chwili w czasie. Czując się zdewastowany, wraca do środka, zdejmuje skafander, ale wraca do śluzy powietrznej bez niego. Pociąga za dźwignię, gotowy zakończyć to wszystko, ale w ostatniej chwili zmienia zdanie, wbiega z powrotem do środka i zakłada butelkę. Jim wstaje i od razu czuje się przyciągnięty do kobiety w jednej z kapsuł o imieniu Aurora. Szuka jej plików w katalogu i słucha jej wywiadu z pasażerem, stając się w niej zakochanym. Później widziano go siedzącego obok jej kabiny, wciąż słuchającego jej wywiadów. Z powrotem w barze, czyta część jej prac i rozmawia z Arturem o jej pisarstwie. Staje się obsesyjnie zafascynowany ironią swojej sytuacji, lecąc na inną planetę w poszukiwaniu lepszego życia, budząc się wcześnie i nie docierając tam, i znajdując swoją idealną kobietę, tylko po to, aby była poza zasięgiem. Jim ciągle o niej myśli i zaczyna wpadać na pomysł, żeby ją również obudzić. Rozmawia o tym z androidem, ale nie rozumie zagadki. Jeśli ją obudzi dla własnej korzyści, umieści ją tam z sobą, by zginęła na statku. Jim najpierw się na to nie decyduje, ale z upływem czasu nie potrafi tego tak zostawić. Aż pewnego dnia zmienia zdanie. Idzie do jej kapsuły i udaje mu się ją aktywować. Kiedy się budzi i przechodzi przez ten sam proces, co on, on się chowa i wraca do swojego pokoju. Chwilę później idzie do głównego holu, mając nadzieję, że ją znajdzie. I tam jest tak samo zdezorientowana, jak on rok temu. Jim mówi jej, że są jedynymi, którzy nie śpią i zabiera ją do obserwatorium. Następnie mówi jej, że nie może dostać się ani do załogi, ani do głównych dowództw statku. Aurora wpada w panikę i chce wrócić do swojej kapsuły. Kiedy tam docierają, Jim wyjaśnia, że na statku nie ma specjalnego sprzętu, który mógłby pomóc im powrócić do hibernacji, skutecznie mówiąc jej, że utknęli. Wracają do holu, a on mówi jej, że powinna odpocząć, skoro właśnie wyszła z hibernacji. Jest jej go żal, bo musi spędzić ponad rok sama na statku. Jim wraca do baru, prosi Artura, aby nie mówił Aurorze, że to on ją obudził. Następnego dnia Aurora się budzi, wraca na hol i pyta zautomatyzowane biuro informacji o kapsułach hibernacyjnych. Jim dołącza do niej i idą na śniadanie. Kiedy wychodzą, biuro informacji ma jakąś awarię. W kantynie Aurora zdaje sobie sprawę, że Jim je to samo śniadanie od ponad roku i kupuje mu jedno ze złotych menu klasowych. Rozmawiają o możliwości naprawy kapsuł, ale w przeciwieństwie do Jima, Aurora nie jest gotowa, by się poddać. Przeszukuje szpital, Następnie przegląda dokumenty badawcze, ostatecznie kończąc w kwaterach hibernacyjnych załogi, próbując wyważyć drzwi. Jim zauważa więcej usterek na całym statku. Jakiś czas później Aurora ubolewa nad swoim życiem na Avalonie. Pisze, biega po statku i pływa w basenie, stając się coraz bardziej świadoma swojej sytuacji. Idzie do kantyny, żeby przeprowadzić wywiad z Jimem, myśląc, że jego historia może być ciekawa. Pyta, dlaczego wyemigrował do kolonii. Jim odpowiada najpierw hasłami firmy, ale potem wyjaśnia, że ma nadzieję, że na nowym świecie mógłby być kimś, mógłby zbudować życie. Później trafiają do obserwatorium, a Aurora w końcu dzieli się powodem swojej obecności tam. W przeciwieństwie do innych pasażerów na statku, ma bilet powrotny. Jej pomysłem było udanie się do Homestead dwa, spędzenie tam roku i powrót na Ziemię, aby zostać pierwszym dziennikarzem, który kiedykolwiek tego dokonał, pisząc najlepszą historię, jaka kiedykolwiek powstała. Aurora powoli rezygnuje ze znalezienia sposobu na rozwiązanie ich obecnej sytuacji, a Jim wymyśla sposób, aby ją pocieszyć. Zabiera ją na tańce, do kina i na boisko do koszykówki. Na koniec zabiera ją do baru, aby poznała Artura. Odpręża się na chwilę, aż przypomina sobie ich sytuację. Jim zostaje sam z androidem, czując się okropnie z powodu tego, co jej zrobił. W następnej chwili widziano go majstrującego przy czymś, a w drugiej Aurora wchodzi do obserwatorium, aby znaleźć miniaturę budynku Chryslera, którą dla niej zrobił. Jakiś czas później idą na randkę do baru. Jedzą kolację i opowiadają sobie historię ze swojego życia. Mówi mu, że jej ojciec zmarł, gdy była nastolatką. Po kolacji Jim zabiera Aurorę do śluzy powietrznej i zakładają skafandry. Wychodzą razem na spacer kosmiczny. Jim w końcu ma kogoś, z kim może dzielić to wspaniałe doświadczenie. Jim wyłącza magnesy na ich butach i razem unoszą się w przestrzeni. Wracają do środka i natychmiast się całują, wycofują się do jego kabiny i śpią razem. Niedługo potem zaczynają żyć jak para. Aurora wprowadza się do jego kabiny i pisze o swoim życiu na statku. Razem biegają, razem jedzą, razem śpią. Jim bada statek dalej i znajduje zatokę hydroponiczną. Przynosi Aurorze kwiaty. Pewnego dnia statek mija czerwonego olbrzyma i idą do obserwatorium, aby go zobaczyć. To urodziny Aurorei, więc później tej nocy świętują je w jednej z wielu restauracji na statku, a następnie w barze. Jim idzie do łazienki i przygotowuje pierścionek, który zrobił dla Aurorei, podczas gdy ona zostaje w barze i rozmawia z Arturem. Android mówi Aurorze, że Jim obudził ją celowo, nieświadomy, że nadal chce to zachować w tajemnicy. Nagle Jim wraca, a ona staje z nim twarzą w twarz w całkowitym niedowierzaniu. Ucieka wściekła i spanikowana. Jim wraca do swojej chaty i odkrywa, że nic jej nie jest. Następnego dnia spotyka ją w kantynie, ale w chwili, gdy się odzywa, ona ucieka. Aurora jest zdesperowana. Pewnej nocy idzie do chaty Jima, uderza go pięściami i kopie, chcąc go zabić. Rozmawiając z nią przez komunikator, ponieważ ona go unika, Jim próbuje przeprosić i wyjaśnić swoje działania. Mówi jej, że się w niej zakochał, ale Aurora nie przejmuje się tym.
Nie może mu wybaczyć odebrania jej życia. Pewnej nocy, gdy Jim jest w swojej kabinie, dochodzi do kolejnej awarii. Statek napotyka krytyczny błąd i główne dowództwo zostaje wyłączone. Później wchodzi do windy, która ulega awarii. Aurora wchodzi do głównego holu i widzi, że Jim posadził tam drzewo. Następnie udaje się do kantyny, gdzie również nie działa apteka z żywnością. Nagle oboje słyszą głos szefa pokładu przez komunikator, który pyta, kto zasadził drzewo. Oboje wbiegają do holu i widzą Gusę Mancuso stojącego przed drzewem Jimmy. Przedstawiają się i opowiadają szefowi o sytuacji. Nie rozumie, jak trzy stronki mogły się zepsuć. Mancuso zabiera ich na mostek i odkrywa, że coś jest nie tak ze statkiem, ale informacje w systemach muszą być sprawdzane ręcznie. Kiedy opuszczają mostek, robot prawie spada im na głowy i obaj mówią Mancuso, że awarie zdarzają się na całym statku coraz częściej. Mówi, że to nie powinno się zdarzać i pokazuje im, jak zbierać dane. Mancuso sprawdza kapsuły, kiedy dołącza do niego Jim. Zorientował się, co stało się z kapsułą Aurory. Szef pokładu uważa, że to, co zrobił Jim, było straszne. Później jest na mostku i sprawdza zebrane dane, kiedy dołącza do niego Aurora. Rozmawiają o tym, co stało się z jej kapsułą, ale on mówi jej, że nie może nic z tym zrobić. Jim wchodzi z szesnastym zepsutym robotem. Mancuso czuje chorobę hibernacyjną, więc idzie odpocząć, ale kiedy wychodzi, kaszle. Tej nocy Aurora nie może spać, więc idzie popływać. Nagle na statku następuje utrata grawitacji i zaczyna się topić, gdy woda z basenu porusza się razem z nią. Napęd grawitacyjny resetuje się i ledwo udaje jej się wydostać z wody żywa. Obaj wpadają na siebie, idąc znaleźć Mancuso. Wszyscy trzej są z powrotem na mostku, powoli odkrywając, co się dzieje ze statkiem. Mancuso odkrywa, że coś się stało dwa lata temu, co zniszczyło ważny system. Muszą znaleźć i naprawić przyczynę awarii, ponieważ cały statek próbuje nadrobić zaległości. Jeśli tego nie naprawią, cały statek zostanie uwięziony. Idą znaleźć przyczynę problemu, ale Mancuso mdleje, więc Jim i Aurora zabierają go do szpitala. Umiera i nie ma żadnego leczenia, które mogłoby to zatrzymać lub wydłużyć czas, który mu pozostał. Jakiś czas później trójka spotyka się w obserwatorium, a Mancuso daje Jimowi swoją bransoletkę identyfikacyjną, każe im naprawić statek i natychmiast ginie. Nagle światła zmieniają się na alarmująco czerwone, a statek zaczyna się trząść. Jim mówi Aurorze, że potrzebuje jej pomocy i biegną w kierunku maszynowni, ale jest kolejna awaria napędu grawitacyjnego. I natychmiast kolejna, która dotyka również Artura. Jim go dezaktywuje. W końcu docierają do działu inżynieryjnego i zaczynają szukać problemu. Znajdują go w elektrowni i gdy otwierają właz, Aurora zostaje wciągnięta. Asteroida spowodowała wyłom w kadłubie w tym rejonie. Jim również zostaje wciągnięty, ale trzyma się włazu, który wciąż się na nim zamyka. W końcu on również zostaje wciągnięty, ale szybko udaje im się uszczelnić wyłom. Zaraz po naprawieniu tego problemu Jim zdaje sobie sprawę, że w kadłubie jest więcej niż jedno pęknięcie.
Obaj podążają trajektorią meteorytu i odkrywają, że uderzył on w komputer sterujący reaktorem. Jim myśli, że znajdzie dla niego części zamienne. Znajdują część i wymieniają ją, ale proces odpowietrzania reaktora nadal się nie udaje. Robią to ręcznie, ale znów się nie udaje. Jim dochodzi do wniosku, że musi otworzyć drzwi odpowietrzające z zewnątrz statku, aby móc schłodzić reaktor. Oboje idą do śluzy powietrznej i gdy szykuje się do wyjścia, daje Aurorze Mancuso bransoletkę, ponieważ może nie wrócić. Pomaga mu z kombinezonem, a gdy wchodzi do śluzy powietrznej, mówi mu, żeby wrócił, ponieważ nie może żyć na statku bez niego. Aurora wraca do reaktora, gdzie temperatura osiągnęła krytyczną wysokość. Śruba z reaktora trafia ją w ramię, gdy Jim zbliża się do otworu od zewnątrz i widzi drzwi. Temperatura w pomieszczeniu reaktora wzrasta, podczas gdy on próbuje ominąć drzwi odpowietrzające, aby je otworzyć. Szybko zdaje sobie sprawę, że będzie musiał ręcznie przytrzymać drzwi otwarte, aby reaktor mógł się odpowietrzyć, i mówi o tym Aurorze. Jej się ten plan nie podoba, ale on go realizuje i każe jej odpowietrzyć reaktor. Ona nie chce, żeby umarł i kłócą się, ale on mówi jej, że muszą uratować inne osoby, a ona odpowietrza reaktor. Proces się udaje, ale opary z reaktora odpychają Jimę i zrywają jego uwięzi. Ciśnienie w jego skafandrze również spada. Mówi Aurorze, co się stało, a ona rusza tak szybko, jak może, aby dostać się do innego skafandra i go przywieźć. Ponownie ją przeprasza. Zakłada skafander i leci, aby go zabrać, ale jej lina jest za krótka. Zostaje pociągnięta do tyłu, ale nagle chwyta jego linę i udaje jej się go wciągnąć. Aurora wciąga Jimę do izby chorych, tylko po to, aby dowiedzieć się, że on już nie żyje. Używa bransoletki Mancuso, aby ominąć protokoły tematyczne i go reanimować. Kapsuła medyczna wykonuje pracę automatycznie i przywraca Jimę do życia. Aurora mu wybacza. Później Aurora naprawia Artura i zapewniają Mancusoa należyty kosmiczny pochówek. Jim zabiera ją do szpitala i mówi jej, że znalazł sposób na wykorzystanie kapsuły medycznej jako hibernacyjnej. Każe jej wejść do kapsuły i tam przeczekać resztę podróży. Ale jak się później okazuje, ona odmawia i postanawia zostać z nim na statku, będąc przytomną. Jim w końcu się jej oświadcza i spędzają resztę życia na statku. osiemdziesiąt osiem lat później Avalon przybywa na Homestead dwa. Załoga budzi się i widzi, że statek jest w bardzo nieoczekiwanym stanie. Aurora zostawia im wiadomość, opowiadając historię życia, jakie ona i Jim wiedli na statku, podczas gdy reszta spała.